Za mną wjeżdża do Andrzeja i do Gienka nowiutka, piękna, pachnąca belarka prosto z fabryki. Zresztą sami zobaczycie, witamy ją oczywiście z dymem, który bardzo często nam towarzyszy, jest ele- stałym elementem oprawy naszej. Wjeżdża tir, który był też w Warszawie. Uwaga, on był w Warszawie, zawoził traktory. Uwaga, ponad tysiąc trzysta osób złożyło się na belarkę dla Andrzeja, Gienka, dla Jarka, po prostu tutaj dla chłopaków z Plutycz, ale podejdźmy. Z całego działania jeden ze szczęśliwszych dni, kiedy mm. ja widziałem w telewizji, jak wy mówicie, żeby się przydała belarka.
Tak.
Jak ja to słyszałem, to mówię, kurde, uda się to zrobić. I to, o, jest Gieniu.
No. O, i się udało. Wejdzie? O, da rady!
O!
Da rady! Da rady.
Cześć Gieniu, może być?
Pierwszy sort.
<laughs> I to nam się podoba. Andrzej, jak jest?
No, zjechane, bo ja bym się bał. To o,
Nowiutka, pachnąca.
Jak się podoba?
podoba się, ale znowu coś mam. Nie ma, nie ma siatki.
Jest siatka, przyjechała, no.
Jest? A, no to... Bo, bo ja się nie czepiam, ale widać, ja jest.
Jest siatka, wałek, wszystko.
Bo ja, ja w domu siatki, ja, ja siatki w domu nie mam, tylko sznurek mam. Ale mam nadzieję, że tutaj siatka powinna iść, tak?
No wreszcie mam tą słynną belarkę dzięki pomocy Agrounii i oczywiście moim widzom, fanom, że nazbierali pieniądze i ta belarka powstała tak jak widać. To nawet flagę mam Agrounia. Że i bardzo dziękuję za każde wpłaty, co ludzie wpłacali na zrzutce.